W środę dwudziestego siódmego listopada marszałek Sejmu Elżbieta Witek wręczyła akty powołania dla Tadeusza Dziuby oraz Marka Opioły na stanowiska wiceprezesów Najwyższej Izby Kontroli. Zgodnie z artykuł dwudziestego pierwszego ustęp pierwszego ustawy o N I K wiceprezesów Izby powołuje i odwołuje marszałek Sejmu, po zasięgnięciu opinii właściwej komisji sejmowej, na wniosek prezesa N I K. W uroczystości udział wzięła Agnieszka Kaczmarska, szef Kancelarii Sejmu oraz jej zastępca Dariusz Salamończyk. Zgodnie z regulaminem Sejmu wniosek w przedmiotowej sprawie został skierowany do Sejmowej Komisji do Spraw Kontroli Państwowej, która dwudziestego siódmego listopada zaopiniowała go pozytywnie. Wiceprezes N I K Tadeusz Dziuba w latach dziewiętnaście dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia zero zero był wicedyrektorem Delegatury Najwyższej Izby Kontroli w Poznaniu, dwadzieścia zero zero dwadzieścia zero jeden wicedyrektorem Departamentu Edukacji, Nauki i Kultury N I K, od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące piątego ponownie wicedyrektorem Delegatury N I K w Poznaniu. Publikował na łamach czasopisma N I K Kontrola Państwowa. Wiceprezes N I K Marek Opioła jest absolwentem Wydziału Dziennikarstwa i Nauk Politycznych Uniwersytetu Warszawskiego. Posiada długoletnie doświadczenie parlamentarne, będąc posłem W, sześć, siedem i ósmej kadencji. Sprawował między innymi funkcję przewodniczącego Komisji do Spraw Służb Specjalnych, wiceprzewodniczącego Komisji Obrony Narodowej, czy wiceprzewodniczącego Komisji Regulaminowej i Spraw Poselskich.